W Muzeum Polskiej Techniki Wojskowej, oddziale Muzeum Wojska Polskiego w Warszawie trwa remont czołgu Renault FT, który w październiku ubiegłego roku trafił do Polski z dalekiego Afganistanu. Faza wstępna, czyli oczyszczanie i demontaż oraz zabezpieczenie części została już zakończona.
No tak naprawdę rozbieranie nie poszło wcale tak szybko, jakbyśmy chcieli, jakbyśmy sobie tego życzyli. Chcieliśmy zachować maksymalnie dużą ilość oryginalnych śrub. W związku z powyższym, jeżeli coś nie było łatwe w odkręceniu, zostawialiśmy to na później, czekaliśmy, zalewaliśmy preparatami, żeby uniknąć nagrzewania niepotrzebnego i dzięki temu wiele z tych połączeń gwintowanych zostało zachowanych. Oczywiście w kilku wypadkach śruby się ukręciły. Niestety korozja w obrębie podłogi była na tyle duża, że nakrętki śrub mocujących płyty podłogowe niestety z wymiaru na przykład 23 na klucz 23 czasami zakładało się klucz 17 na to, więc czasami niewiele z nich zostawało. No one nie będą mogły być powtórnie wykorzystane, no ale oczywiście w tym zasobie części Renault, które nie wrócą już do tego pojazdu, takie nakrętki się znajdą. Po demontażu wszystkich elementów pojazdu nastąpiła ich inwentaryzacja. Część rzeczy została przewidziana do naprawy, część mogła zostać od razu oczyszczona i pomalowana. Natomiast wszystkie elementy, które mamy, będą miały swój skan 3D po to, żeby kiedyś w przyszłości móc bez konieczności demontażu wykonać ewentualną kopię danego elementu oraz żeby mieć pełną inwentaryzację tego czołgu. Musimy skończyć skanowanie tego obiektu. Chcemy mieć pełną dokumentację tego czołgu, nie tylko samych płyt, nie tylko łączników, ale wszystkich elementów, z których ten czołg się składa. W związku z powyższym każda część trafia na stół, jest skanowana. Mamy wtedy idealne odwzorowanie, na podstawie którego będziemy mogli na przykład wykonać kopię danego elementu. Także to jest jeden cel tego, a drugi to jest kompleksowa inwentaryzacja. Tu już nie ma jakichkolwiek wątpliwości, czy dana płyta jest tą płytą. Kiedy mierzy się elementy z taką dokładnością, mamy tutaj idealne odwzorowanie tego, co w czołgu jest oryginalne, a co nie.
Skanowanie 3D pozwala na stworzenie dokładnej dokumentacji pojazdu. Dzięki wymiarowaniu okazało się także, że co najmniej kilka elementów Renault FT, które powinny być takie same, mają jednak spore różnice w wymiarach. Prawdopodobnie wynika to z pracy warsztatowej, ale także z ulepszania cieplnego, w związku z czym mogły one ulec częściowym odkształceniom.
W czasie prac badawczych związanych z remontem tego czołgu przeprowadziliśmy wszystkie badania składu chemicznego stopów użytych do produkcji tego pojazdu. Także zostały przebadane płyty pancerne, łączniki płyt, śruby, obudowy zwolnic, skrzyń biegów, fragment silnika. Odkryliśmy naprawdę bardzo i zebraliśmy bardzo dużo ciekawych informacji, które pozwalają po pierwsze we właściwy sposób podejść do tych materiałów, jeśli chodzi o odbudowę tego pojazdu, po wtóre powiedzieć, jakich technologii używano wtedy, kiedy czołg ten był produkowany. Tutaj widać różnicę w wykonaniu niektórych elementów i to, jak pojazd jest zdeformowany. W czasie prac pomiarowych przy tym czołgu okazało się, że symetryczne elementy znajdujące się z lewej i z prawej strony kadłuba w ogóle symetryczne nie są. Różnice sięgają nawet do 5 mm, w związku z czym pasowanie brakujących płyt musi odbywać się praktycznie po kolei, czyli wykonujemy jedną, dwie płyty, pasujemy je do pojazdu i dopiero do tych płyt pasujemy kolejne płyty po to, żeby uzyskać właściwy wygląd tego czołgu.
Właściwy wygląd, o jakim mówi pan Mirosław Ziętarzewski, uzyska Renault dopiero za kilka miesięcy. Oficjalny pokaz zaplanowany jest na 11 listopada. Do tego czasu czołg zostanie złożony i pomalowany. W sierpniu, wrześniu i październiku czeka więc na muzealników jeszcze sporo pracy.
No więc w zależności od stanu zachowania przyjęliśmy taki klucz, że oczywiście numery malowane na przykład, które znaleźliśmy w wieży, one zostają zachowane z oryginalną farbą, która pod nimi się znajduje. Zachowaliśmy też część farby we wnętrzu kadłuba w takim miejscu, gdzie ona była najlepiej zachowana. Reszta została oczyszczona strumieniowo ściernie i pomalowana. No, trzeba było tutaj użyć podkładów reaktywnych po to, żeby więcej do tego obiektu się nie dotykać i żeby zagwarantować mu właściwą odporność antykorozyjną.
Będziecie go też malować z zewnątrz, ale jeszcze nie do końca wiadomo, na jaki kolor.
Tak, no musimy przyjąć jeden z wzorców koloru. Mamy kilka zdjęć czołgów, które trafiły do Polski w XIX roku. Mamy też zdjęcia 505 Pułku Czołgów i tak naprawdę przyjmując, że będzie to kamuflaż na rok 20, musimy z tego coś wybrać. Wszystkie barwy zostały zdjęte we Francji z oryginalnych elementów, z malowania z tego okresu. No zastanawiamy się, jaką korektę dla tych kolorów dobrać, żeby były jak najbliższe rzeczywistości.
Zakończenie prac?
Pierwszy etap 14 sierpnia, czyli odbudowa kadłuba i układu kołowo-gąsienicowego ze starymi gąsienicami, bo nie zakładamy tutaj w pierwszym etapie, że on oczywiście pojedzie, będzie prezentowany statycznie, w związku z czym te gąsienice również nie są naprawiane jako Fragment historii, dlatego że są zniszczone w wielu miejscach i te zniszczenia odpowiadają zniszczeniom kadłuba na przykład. Zostawiamy je w takim stanie, one takie pozostaną i do jazdy, czyli do tego, jak przygotowujemy go na 11 listopada, będą musiały być wykonane nowe gąsienice.
Jeżeli uda się w odpowiednim terminie wykonać obudowy przekładni bocznych i skrzyni biegów, to 11 listopada będzie można mówić o sprawności mechanicznej pojazdu. Niestety Renault nie ma silnika, więc kwestia, kiedy uda mu się przywrócić pełną sprawność, nadal pozostaje otwarta.